Chodźcie tutaj jakąś strategię.
Marcel, mój kabel od ładowarki.
Jakąś strategię trzeba ustalić. Słuchajcie, przyszły testy. Znaczy wyniki.
Wyniki testu.
Poczekaj, najpierw czy Miłosza normalnie jest test? Także przyszedł test, że jest.
Są wyniki testów i do 6 lutego.
Co?
Do 6 lutego macie kwarantannę. No, do 6 masz lutego kwarantannę.
No tak.
Tak, ale przez wyniki możemy mieć szybciej.
Tak, a jakie są wyniki?
Najpierw ode mnie zacznij, a.
No dobra, dawaj, nie chcę mi się, kurde.
No, najpierw ode mnie zacznij.
Może grzeczniej?
No dawaj, no nie chcę mi się serio, już mam dość.
No, najpierw ode mnie zacznij.
Jest. Czyli kiedy mam kwarantannę? Kiedy mi się kończy kwarantanna?
Ale to jest ja też mam? Które jest moje? Co?
Kiedy mi się kończy kwarantanna?
Które jest mama moje?
No negatywne. No ale musi być pozytywnie.
Masz negatywny, czyli jest pozytywnie. Wynik negatywny, czyli jest pozytywnie.
No na szczęście. Pozytywnie jest. A kiedy mogę wchodzić? Mogę już dzisiaj?
Nie.
Wiesz, że kiedyś zrobiłem sobie test?
Serio?
Na AIDS.
No.
No wiem, co to jest.
No błyszczysz.
Co?
No bez kitu błyszczysz.
Dobra, robiłem test i odebrałem wynik.
Ale ty wiesz, co to jest?
No.
No.
Negatywny.
Czyli miałeś.
No właśnie, <laughs> negatywny.
Masz AIDS? Ale to jest niemożliwe, że wyleczyłeś się z tego.
O. Nie, negatywny, czyli jest dobry. Ale się zastanawiałem, kurde, negatywny to jest dobry czy zły?
No właśnie.
Tak samo tutaj. Wynik macie negatywny.
Czyli we wszystkich tych.
Tak, no tak, to tak. Żeby nie było pod kamerę. Delikatnie.
No właśnie, no właśnie.
No.
Leciutko.
<laughs> Okej.
Dobra, zaczynamy drugi dzień. Czyli wczoraj chłopaki się wieczorem dowiedzieli, że mogą wyjść. Marcel zakończył lekcję. 15 godzina. Wynocha. Idziesz do sklepu.
Zaraz pójdę.
Ty nie byłeś ile? 10 dni? 14? Ile miałeś przerwy?
No, z 14 dni. Nie, bo byśmy mieli 14 dni, 10 dni. A wy mieliście 7, tak?
No tak, no ale nie.
Czy 8?
No ale ty już wcześniej byłeś. Od czwartku już nie wychodziłeś. Dopiero, a w sobotę dostałeś kwarantannę.
No tak, no ale nie no. Mogłem wychodzić wtedy.
Wynocha. <laughs> Ubieraj się.
Dobra, zaraz pójdę.
No wy co, chłopaki, chcecie coś świeżego od tych, od synów swoich? Od ojców. O, proszę, złapany. A ty jak tam, cieszysz się, że wychodzisz na dwór?
Mhm.
A ja szykuję, zaraz tutaj będę robić kotleciki. A Milo, idziesz gdzie?
Siłownia.
Siłownia. Ej, to tutaj jest szafka, zaraz rozwalicie, no kurczę.
Mogę?
Już, wychodzić, bo po prostu...
Gdzie jest maseczka?
Weź tą
Maseczkę?
maseczkę musisz wziąć, tak.
<laughs> Wrócił. Wrócił. Jak się oddychało świeżym powietrzem?
Nie wiem, ale wrócił z niespodzianką dla mamy za to, że wczoraj nie chciałeś nam kupić.
Jak to nie wiesz? Tak, wczoraj chipsy do wyrzucenia. Kazali mnie, wysłali mnie po chipsy, a ja nie. Powiedziałem nie, nie chcę.
I dlatego dzisiaj nie dostajesz pączka.
No jak było? Wiktora też słyszałem. Tak mi się wydaje. Nie, Wiktor, cześć Wiktor.
Kurde.
Tak też myślałem.
Nie, wszystko nic nie wychodzi.
Jak było?
Dobrze.
Na zewnątrz?
Dobrze.
Cieszysz się, że go zobaczyłeś?
Właśnie nie.
Wpadłem jeszcze troszeczkę do pracy. Od jutra już zaczynam nagrywać filmiki krótkie. W pracy miałem taki zestaw teflonowych garnków, taki z rączką. O, cyk. Wezmę je do domu, bo się tam chyba bardziej przydadzą. Chciałem zrobić zdjęcie tego robotu, ale kurczę, ta miska jaka jest, błyszcząca, wszystko się odbija. W kuchni to w ogóle odpadało, za dużo się odbijało. Myślałem, że tutaj będzie troszeczkę mniej. Wszystkie zawsze, jak robiłem zdjęcia jakieś tam reklamowe i wszystko to, co się odbijało, efekty lustra, to było najgorsze do uchwycenia. Zrobimy teraz test znajomości ras psów. Nie wiem, jakie są psy. Są trzy do wyboru i jest tak ułożone góra, środek i dół. I będziemy wskazywać rękoma. Góra, no nie? Środek, albo tak, 5 to jest środek i w dół to jest odpowiedź. Wiecie, o co chodzi?
A nie możemy...
O, dobra, tak.
Hop, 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 hop.
No możemy 1, 2, 3. No możemy tak, tak.
Jeden to góra, dwa środek, trzy.
Możemy 1, 2 albo 3. Nie wiem, jak uważacie.
No tak,
Góra?
Nie, no nie. Tak jest lepiej.
1, 2, 3.
No, tak, tak, tak.
Tak jest lepiej.
O, dobra. To chodźcie, zapraszam was. Ja nie widziałem. Widziałem tylko pierwszy, ale to nie widziałem.
Ale ja nie znam się na psach.
Chodź tutaj, Marcel, z tej strony.
Gdzie? Ale ja nie mam krzesła?
No gdzie masz krzesła?
Gdzie? No sam.
Chodź tutaj. I będziemy, 3 sekundy na przykład będzie zastanowienie i zrobimy na 3, 4 i pokazujemy, tak?
Czyli hop, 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 dobra.
Uwaga. Nagrywa się to? Nagrywa się to. Start. O, czekaj, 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 czekaj.
Dobra, to ja już wiem, jaka to jest rasa. No, ja już wiem.
3, 4.
4. Czoł, czoł.
Dobrze, to macie po jednym punkcie.
To jest to.
3,
No.
Czekaj, czekaj, czekaj.
4. O kurde.
Ja pokazałem środek.
Ha!
Czyli Marcel wygrywa. 3, 4.
Szarpej.
Znaczy ja kojarzę tak w sumie nazwę, bo to nawet się domyślić.
Co? 3,
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, ja już wiem, no.
No nie, no już, 3, 4.
3, 4.
Zobaczymy. Ha.
Ej, to ja nic nie znam.
Na dół pokazuję jak coś.
Ja też.
No, czyli wszyscy.
Czekaj, czekaj, bo nie widzę psa.
Dobrze. Nie znam tej rasy, ale wiedziałem, że to nie jest 3, 4.
Co tak późno, tata?
Ojej, no.
Co ty nie wiesz, że to jest labrador?
No nie, no widziałem, no patrzyłem.
Tak. Tu czy tu masz?
3, 4.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Na dół, to jest na dół, to jest na dół. Ja dałem na dół. Shih Tzu.
O kurczę. 3, 4.
Poczekaj. Mops.
Bulldog francuski.
Nie.
<laughs> Czyli pierwszy masz? Nie, tak?
Tak, to jest.
Ile? 3. O, to będzie łatwe.
Poczekaj, no to jest łatwe.
3, 4.
Husky syberyjski.
Czyli ty miałeś ile dobrze?
9.
A ty?
8.
Naprawdę? To ja chyba 2, tak?
Chyba 8.
Może ze 3. Wow, gratuluję.
A też czekoladę dawać.
Dzięki.
A co?
Może mi jeszcze test?
Dobra.
Spodobało ci się coś takiego?
No tak, no fajne to jest. Jak wygrywam, to tak.
Fajne to było? Jak co?
Jak wygrywam, to jasne, że fajne.
A, oczywiście, że tak. A ja przegrywam, dlatego to już nie jest fajne.
Dobra, nie, nie, tata, no.
Już koniec. Wraz z początkiem miesiąca wszystkie piekarnie czy sklepy spożywcze muszą informować, że jest obniżka VAT-u. I tak jak pokazałem, jest taniej, ale z drugiej strony część już przedsiębiorców, to jest piekarnia z Warszawy, tam koło skateparku, gdzie jeździmy, prawdopodobnie tak, SPC, jednocześnie też pokazuje, o ile wzrosły koszty energii, gazu i mąki. Przygotowuję sobie materiały pod krótki film i nagram o ilości wypadków drogowych w zeszłym roku i w tym. Jest taka fajna strona, Policja Form, Informacja Dzienna. Podawane są, ile jest wypadków drogowych, wypadków rannych i wyobraź sobie, że właśnie wiceminister Wąsik ogłosił, że jest o 55% mniej mandatów, ale z tamtej tabeli można podliczyć, że w styczniu w tym roku było więcej wypadków, więcej śmiertelnych ofiar.